Poszło. Łukasz, odcięłam ci tu całą ścianę, wiesz? Na sufit tu może, bo to i tak. Dobra, może wchodzić. O! Nie, nie, tu podociskać wszystko, ale górę tutaj też trzeba zrobić. Darku, patrz, kółeczka, kijek do mieszania białej emulsji.
Tej białej czy innej białej?
Nie, białej, białej, tu. No, to wiesz co, wynieśmy sobie na zewnątrz i ją przemieszamy. Mimo że mam naturę samotnika, to jednak wydaje <laughs> mi się, że trzeba ludziom stwarzać okazję do jakiegoś takiego bycia ze sobą razem. Niekoniecznie trzeba się przecież spotykać w swoich domach, można fajne zamienić jakieś kilka słów w klatce schodowej czy w windzie. Tutaj w tej klatce, w której dzisiaj pracowaliśmy, mieszkają dwie panie uczestniczki projektu i proszę sobie wyobrazić, że one się poznały dopiero właśnie przy tym projekcie. Czyli mieszkały ze sobą ponad 20 kilka lat, to już chyba jest starsze nawet osiedle. I też się nie znały, nie rozmawiały ze sobą. Słuchaj, czy ja dobrze to robię, bo tobie tam nie, tam idzie spójrz tylko. A ja myślałam, że całe pomalowanie ci wystarczy. Słuchaj, <laughs> nie? Ja...
No, widzę, że już są sukcesy. Słuchajcie, ja przyniosłem kawę.
Jakie zapachy. Panie sąsiedzie.
No, bardzo, bardzo.
Będziemy pić w takich warunkach kawę, no to nie wiem, czy się w ogóle godzi.
Łyżeczek nie ma dla wszystkich, będzie dużo.
A, no.
Jeżeli kawy za mało, to oczywiście dorobię, tak, żeby dla wszystkich
A nie?
Kto pije kawę?
wystarczyło.
Słodzić ci?
Tak, dwie łyżeczki.
Dwie?
A nie, dobra.
Do tej malinki to chyba jedną ci osłodzę, co?
A, proszę.
Zależało mi na tym, żeby wszystkie były takie same.
Przepięknie. Jeszcze.
Ach, nie mogę.
Prawda? Wszyscy się zamykają z tym upiększaniem w murach swojego mieszkania. Jakby drugie wyzwanie dla tego projektu to jest taka część jakby społeczna, pogłębiona o myślenie, gdzie tak naprawdę zaczyna się nasz dom.
Słuchajcie, no można się przejrzeć, nie jest źle.
Ty już widzisz siebie, jeszcze
Ja już siebie widzę. No. Myślę też, że i ludzie, spotykając to na swojej drodze co jakiś czas, patrząc na efekty swojej pracy, częściej będą myśleli o tym, że można jeszcze zrobić coś więcej.
Ela, Proszę.
Może pan tutaj rządzi. Tak. Dobrze.
Proszę, moje skarby, masz.
Także No, zarządzamy tutaj jedzenie.
Kochanie, podwójną. Jest takie ręce masz zimne,
Jeżeli pan zmienił jakąś koncepcję, to proszę. Nie. No ale przecież tacki są. Co wy tak jakiś taki
Jak to mój wujek mówi, dużo rąk do pracy, ale to trzeba potem wykarmić.
No, ale spróbuj, błagam cię.
Słuchajcie, cena rośnie, bo pani sama wybierała.
Jest pyszna.
Ja proponuję postawić je na wiadrze, Kinia.
Nie, bo głębie. Ale pyszna, to jest naprawdę, Renata, pamiętaj o taką zamawiaj.
No, już dużo okazji nie będzie. Jeszcze jutro. Kto jeszcze tacki? Tackę? No, chodź, chodź. Nie, tam są jeszcze moje rzeczy, tak. Co się stało?
Zapierzę sobie w domu już.
Do kafelków, tak. Darek, dzieci. Darek sobie na zapas po prostu. Wiecie co? O, to jest to, co ja miałam spróbować.
Nie, nie, nie teraz.
Popatrz, Danusia mi dała kawałek.